Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Oto słowo Pańskie. Znowu takie kilka myśli, które gdzieś wyłapałem z tego słowa dzisiejszego, z tego słowa, które czytaliśmy przed chwilą i z tego, co było na konferencji. Mam nadzieję, że się jakoś to sklei. Księga Powtórzonego Prawa mówi o Jego drogach, o przestrzeganiu Jego prawa, Jego poleceń i Jego nakazów i słuchaniu Jego głosu. Psalm trochę to dubluje, mówi, żeby zachowywać Jego napomnienia i mówi to, co jest jakimś tematem przewodnim tych rekolekcji, szukać Go całym sercem. Zobaczcie, czym to wszystko jest. Przestrzegać, czy chodzić Jego drogami, przestrzegać Jego prawa, poleceń, nakazów, głosów itd., itd. To wszystko to są jakieś warunki, które Bóg daje. On daje takie warunki i mówi, jeśli to będziecie wykonywać, to będziecie robić, ja będę waszym Bogiem. A jak tego nie będziemy robić, to nie będzie naszym Bogiem. Będzie Bogiem dalej. Ale to, czy będzie naszym Bogiem, to jest pod znakiem zapytania. Bo jeśli w ten sposób nie będziemy żyli, to znaczy, że naszym Bogiem stanie się ktoś inny albo coś innego. Jeśli nie będziemy słuchać Jego głosu, przestrzegać Jego praw i nakazów, chodzić Jego drogami, to będziemy słuchać innych głosów, chodzić innymi drogami i żyć innymi prawami. Jeśli to nie są Jego prawa, Jego zasady, jeśli to nie są Jego warunki, no to pytanie czyje i dokąd zmierzamy.
Jakoś mocno mi te warunki przyszły, żeby nie było właśnie pluszowego katolicyzmu i żeby nie było zbyt łatwo, to pamiętajmy, że Pan Bóg o takich rzeczach też mówi. I oczywiście, kiedy o tym wspominamy, to mamy na myśli tych gdzieś tam z tyłu głowy tych wszystkich Zacheuszy, o których też jest na tych rekolekcjach, i mamy świadomość, że czasami no nie każdy jest w stanie iść drogą Pana albo przestrzegać Jego praw, słuchać Jego głosu, albo idzie Jego drogą, ale jeszcze słucha innego głosu. Jeszcze gdzieś ta droga dla niego jest zbyt trudna i trochę się na niej potyka. Jest coś takiego jak gradacja też w Kościele. To znaczy mamy inne wymagania od faceta, którego spotkamy na kolędzie wytatuowanego od stóp do głów, który dopiero co wyszedł z więzienia, a inne wymagania mamy od ziemianina, który się 20 lat formuje w Kościele, a jeszcze inne od księdza. Przynajmniej tak powinno być chyba, nie? Więc mamy świadomość, że ta gradacja jest różna. To nie jest tak, że teraz są inne zasady dla nas wszystkich. Zasady mamy te same, tylko trochę inaczej podchodzimy, właśnie żeby to źle nie zabrzmiało, do ich przestrzegania. To jest tak, jak mamy dziecko i próbujemy dziecku powiedzieć, skąd się biorą dzieci. No inaczej Kasia tutaj przekaże, skąd się biorą dzieci, powie, rodzice się kochają i tyle. A inaczej będzie to na lekcji biologii w czwartej klasie liceum. To jest skomplikowany proces, skąd się bierze życie, nie? Przekazujemy tą samą prawdę, ale adekwatnie do wieku danej osoby i do stopnia jej zrozumienia. Co nie znaczy, że kłamiemy. Tylko staramy się, żeby weszła na jakąś drogę rozumowania, jakąś ścieżkę, którą będzie potem podążać i w miarę swojego rozwoju duchowego rozwijać ten temat. Myślę, że to jest dosyć jasne. Wszyscy jesteśmy wezwani, jak tu jesteśmy, według tego słowa, które dzisiaj Jezus mówi, do doskonałości, czyli do świętości. I ona, jak wiemy, no nie polega na tym, że będziemy żyli bez grzechu, bo to jest niemożliwe. Jest wezwaniem przede wszystkim do doskonałej miłości Boga. Co nie oznacza, że teraz robimy co chcemy i sobie grzeszymy. Nie, też staramy się na ile potrafimy wejść na drogę takiej poprawności moralnej, to znaczy no chociażby nie zabijać, nie? Czyli jak się ktoś spotka na kolędzie z mordercą, przykładowo, to mówi mu już więcej tego nie rób. Czy to znaczy, że nam to Jest, nie wiem, zielone światło, bo jesteśmy 20 lat we wspólnocie. No nie, też mamy tego oczywiście nie robić, też mamy nie mordować, ale z tej racji, że jesteśmy 20 lat we wspólnocie, z tej racji, że się formujemy, jesteśmy w Kościele, no to też Pan Bóg ma względem nas trochę wyżej postawioną poprzeczkę i te wymagania są inne. I jasne, że doskonałość jakaś moralna nas obowiązuje, nie zabijamy, ale też przez to, że otrzymaliśmy więcej, więcej od nas będzie żądał. Czyli wzywa nas do czegoś konkretnego. Do czego nas wzywa? Na czym polega ta nasza miłość Jego albo ta świętość, która ma się w tej miłości wyrażać, objawiać? Trochę do zauważania tych, którzy są z Zacheuszami i do tego, żeby ich informować o tej rzeczywistości, o której teraz wspominam. Czyli żeby im pokazywać tę właściwą drogę, żeby pokazywać, że sami tą drogą idziemy i ona nie jest prosta i nie jesteśmy przez to lepsi, że może już na tej drodze jakoś jesteśmy dłużej albo dalej, to nie sprawia, że my jesteśmy lepsi. To znaczy, że po prostu Pan Bóg dał nam więcej łaski i się go trzymamy. To Jego świętość, to jest Jego doskonałość. My po prostu dostaliśmy więcej i stąd znamy kierunek i nim idziemy. Co mamy robić jako ci, którzy na tej drodze są dłużej? Tak słuchałem w tym śpiewie przed Ewangelią. Są fajne słowa, są piękne słowa z listu do Koryntian. Oto teraz czas upragniony, oto teraz czas zbawienia. Znaczy to jest nasze zadanie, żeby mówić tym wszystkim Zacheuszom, że teraz jest czas zbawienia, że teraz jest Jezus pod tym drzewem. To, co było na konferencji, nie? On jest tam jednorazowo, on nie będzie więcej tamtędy przechodził. To znaczy, jak już siedzisz, bo wszedłeś z ciekawości, bo chcesz się przyglądać, to wiedz, że nie możesz się przyglądać bez końca, tylko kiedyś musisz podjąć decyzję. Kiedyś trzeba się w końcu opowiedzieć. Nie? To jest to, co my, przynajmniej w moim zgromadzeniu ukochanym, nad tym cierpimy, ale też widzę w Kościele czasami, co roku rozeznawanie. Ostatnio ten temat Centralnego Portu Komunikacyjnego, tak mi się przypomina, bo to gorący temat politycznie, nie? Wszyscy mówią, no to zróbmy audyt i się zastanówmy, czy to budować, nie? Patrzymy, że te audyty się robi od 50 lat, wszystkie rządy, jakie były lewicowo, prawicowo, środkowe, mówiły, koniecznie trzeba budować, a teraz znowu gorąca dyskusja, czy to robić, nie? Możemy rozeznawać bez końca. Tylko dokąd nas to prowadzi i ile nas to kosztuje, i ile jeszcze nas to może kosztować. Tak samo w wypadku Zacheuszów. Chrystus przechodzi tamtędy jeden raz, wtedy właśnie, i naszym zadaniem jest ich o tym informować i im to przypominać, żeby za nim poszli, żeby z tego drzewa zeszli. Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, że deszcz, słońce nad wszystkimi świeci, na wszystkich pada.
Pan Bóg jest hojny i dla tych, którzy są sprawiedliwi, i dla tych, którzy są niesprawiedliwi. Tak samo świeci dla mnie teraz grzesznika, jak i dla was sprawiedliwych. Porówno wszyscy dostajemy tego słońca. I to jest prawda ewangeliczna, nie ma wątpliwości. Natomiast jest wielka różnica, czy ja będę siedział w piwnicy, czy w Burkina Faso, czy wyjdę tutaj na pole przed budynek i dam się temu słońcu gryźć, opalać, czy pieścić, jakbyśmy to nie nazwali. Więc łaska Pana jest ta sama dla wszystkich. Pytanie, gdzie jesteśmy w tym miejscu, w tym momencie. Czy ciągle na drzewie chowamy się za liśćmi, czy zapraszamy Pana do siebie? On się chce wprosić, czy pozwalamy, żeby wszedł. To jest super istotne. Teraz jest czas zbawienia. Tak sobie myślę, że można się kapitalnie przygotować do egzaminu życia, zakuwać na blachę wszystkie książki wymagane do danego egzaminu. Można mieć ślub życia na Bali, zaprosić 500 gości, najlepszy zespół. Można stanąć pod myjnią i skorzystać z okazji za 47,60 wymyć auto z woskowaniem. Tylko wiecie, może być jeden ból, że na ten egzamin nie przyjdziesz, na ten ślub nie dojdziesz, albo auto zaparkujesz przed myjnią, a nie wjedziesz do środka i wtedy nie skorzystasz z tej łaski. Nie, teraz jest czas zbawienia, to znaczy, że to się dzieje, ale też trzeba w to wejść. To jest warunek, o którym powiedziałem na samym początku, jaki daje Pan Bóg. Jego miłość jest bezwarunkowa. Tak, kocha nas bezwarunkowo, ale to, czy ta miłość nas sięgnie, no to już zależy od tego, czy się znajdziemy w obrębie tej miłości. Pan Bóg daje takie konkretne warunki. Jest to super istotne, bo trzeba o tym mówić i przypominać. Niedawno czytałem gdzieś fragment książki biskupa Barrona, tego ze Stanów, który mówi, że przychodzą takie sytuacje, w których potrafimy świetnie komuś wytłumaczyć, na czym polegają zasady gry w golfa, dokładnie co ma zrobić, żeby wygrać. Potrafimy świetnie sprzedać dany produkt, najlepiej na świecie go zareklamować, zrobić wszystko, żeby sprzedaż tego produktu skoczyła i wiemy, co w tym wypadku robić. Przygotować się do wyjazdu życia, znaleźć odpowiednie bilety, odpowiednie miejsce, odpowiednich partnerów, z którymi wyjedziemy, czy tam kolegów. Potrafimy to wszystko świetnie przygotować. A jeśli chodzi o ewangelizację i szukanie właśnie Zacheuszy i mówienie im, że teraz jest czas zbawienia, a jakoś to będzie, poradzisz sobie, Pan Bóg miłościwy.
Skoro tak świetnie potrafimy się przygotować do rzeczy świeckich, codziennych, życiowych, zwykłych, to czemu niejednokrotnie, gdy dochodzi do Ewangelii, to już machamy na to ręką. Jakoś to będzie. No nie, jesteśmy wezwani jako ci, którzy otrzymali więcej, aby <clears throat> tego tematu dopilnować. Zobaczcie, Jezus przechodzi koło drzewa i zaprasza, czy odzywa się do Zacheusza. Tylko to drzewo, koło którego przechodzi, to nie jest 100-metrowa sekwoja w parku Yellowstone, tylko to jest konkretna sykomora w zapadłym Jerychu, który jest w depresji, wtedy, w tamtym czasie. Wtedy był czas zbawienia. Wtedy i tylko wtedy. Dla Zacheusza. Dla każdego z nas ten czas zbawienia będzie w innym momencie, w innej chwili. I jesteśmy wezwani do tego, żeby mieć otwarte oczy i łapać te momenty i te łaski. Warunki daje Pan Bóg. I tutaj wyraźnie pokazuje w tym słowie, że On jest tym, który rozdaje karty. Pięknie było powiedziane na konferencji, bardzo mi się podobało, że ta 14. stacja Drogi Krzyżowej to jesteśmy my w tym grobie, z którego mamy z Jezusem zmartwychwstać. Tylko jaki jest warunek? No to jest 14. stacja. To nie jest czwarta stacja, 67., tylko to jest 14. stacja, w której z Nim umieram, żeby z Nim zmartwychwstać. Taka jest kolejność. On to tak wymyślił. Takie warunki nam dał. Możesz się kłócić, spierać, powiedzieć, że nie chcesz, no to jakby to nie jest nawet w mojej mocy, żeby to zmieniać. Wzywa nas tutaj i teraz, dzisiaj konkretnie też do tego, abyśmy miłowali nieprzyjaciół. Nieprzyjaciół, to znaczy kogoś, kto nie jest moim przyjacielem. Niekoniecznie wrogiem. Nieprzyjacielem, czyli może być kolegą, bo kolega to jeszcze nie jest przyjaciel. Może być teściową, albo teściem, albo szefem w pracy, bo niekoniecznie te osoby są moimi przyjaciółmi. I zaprasza mnie, żeby te osoby dzisiaj konkretnie miłować, żeby im okazać swoją cierpliwość, swoje serce, żeby być dla nimi Jezusem, który staje pod ich sykomorą i ich woła po imieniu i zaprasza, albo chce się wprosić do ich domu. To jest też czasami istotne, że czasami czekamy na taką łaskę, że coś się wydarzy, że Pan Bóg w jakiś sposób zainterweniuje, a to Ty masz być tym Chrystusem, który staje pod drzewem i mówi: mogę wejść? Widzę, że lubisz, nie wiem, słuchać tej samej muzyki albo jesz ten sam makaron, to pogadajmy o tym. Najgłupsza rzecz, najprostsza rzeczywistość, znajdź pretekst, żeby wepchać się do czyjegoś domu, do czyjegoś życia, żeby wejść z twoimi butami albo sandałami, Jezuskami tak zwanymi, nie? Do czyjegoś życia.
I żeby tak wnieść to, że nie oceniasz, nie przekreślasz, siadasz i jesz z nim, w jego domu, z jego gośćmi, z innymi grzesznikami i celnikami, jak równy z równym. I pozwalasz, żeby przez to spotkanie Pan Jezus działał. To jest piękne i jednocześnie bardzo trudne, żeby takie podejście mieć i nie oceniać. Doskonale rozumiem to, co ksiądz Paweł mówił o tym o tym więźniu wytatuowanym od stóp do głów, bo sam nieraz miałem takie momenty, kiedy chciało się oceniać, jak się kogoś widziało. Kapitalną historię niedawno mówił jeden ze znajomych księży, kiedy w mroźny listopadowy dzień stał na przystanku. Mówi, był zapięty pod samą szyję, nie było widać, że jest księdzem. I podszedł na ten przystanek gościu. Mówi, po kroku już było widać, że raczej nie jest z tego gatunku najbardziej trzeźwych. Po zapachu, że nie jest z tego gatunku, który posiada swój własny dom prawdopodobnie. Mówi, pierwsze myśli w głowie. Śmierdzi, pijany, będzie chciał pieniądze, będzie miał jakiś problem, trzeba będzie z nim gadać, albo z nim iść do sklepu i mu coś kupić, bo przecież pieniędzy nie dam. Milion scenariuszy, które sobie w głowie stworzył, a ten gościu stanął naprzeciwko niego tak z podniesionymi rękami, powykręcanymi i mówi: czy mógłby mi pan zapiąć kurtkę tu pod szyją, bo mam niesprawne dłonie, nie umiem się zapiąć, jest bardzo zimno. I on mówi, wmurowało mnie, zapiąłem mu tą kurtkę i czekałem, aż poprosi o pieniądze. On podziękował i poszedł. Nic nie chciał. Chciał tylko tyle, żebym mu zapiął kurtkę. Mówi, tak mi było głupio. Po prostu tak się poczułem jak ostatni. Miałem ochotę wyciągnąć portfel, dać mu wszystkie pieniądze, żeby sobie wziął i poszedł. Ale to nie był problem tego człowieka, tylko oceny tego znajomego księdza. Nie? Naprawdę idzie się bardzo pospieszyć czasami i kogoś niesprawiedliwie potraktować. Jest takie fajne wezwanie w dzisiejszej kolekcie, które mówi: Ojcze, zwróć ku sobie nasze serca, abyśmy szukając tego, co jedynie jest konieczne i pełniąc uczynki miłości, oddawali Tobie należną chwałę. Jak oddam Bogu chwałę? Nie przez godziny modlitw, nie przez moją poprawność, sterylność serca, tylko przez to, że będę szukać tego, co konieczne, to znaczy zajmować się rzeczami ważnymi, a nie głupotami. Nie będę tracił czasu na to, co nieistotne. I po to jest też czas Wielkiego Postu, żeby te rzeczy odkryć i pełniąc uczynki miłosierdzia.
Zapraszam Was do szukania tego, co ważne, co istotne, do pełnienia tych uczynków i do tego, żebyśmy widzieli Zacheuszów wokół nas, potrafili ich znaleźć i pamiętali, że zarówno dla nich, jak i dla nas to, co śpiewamy przez cały czas, jest dom, są otwarte drzwi, Ojciec jest, który czeka. To są Jego warunki, które On nam dał, tylko trzeba do tego domu wejść. Znaczy Ojciec nie wychodzi i cię nie szarpie na siłę. Ma drzwi otwarte na oścież, może nawet obrotowe. Wychodzi, jak Ojciec w przypowieści o miłosiernym Ojcu, jest tam, tylko nie zrobi tego za ciebie na siłę. Więc z Jego strony są takie konkrety, które postawił. To są te drogi, to są te prawa, to wszystko, co On określa i mówi: zapraszam, rób krok. Amen.